Pyszna i sycąca duszonka to proste chłopskie danie, które idealnie się sprawdzi jako propozycja obiadowa w okresie zimowym. Dziś mam dla Was propozycję na duszonkę z cebuli, kiełbasy, ziemniaków oraz marchewki. Do przygotowania mojego przepisu będziecie potrzebować trzydzieści mililitrów oliwy, osiem cebul, osiemset gram kiełbasy wieprzowo-wołowej, jedną łyżeczkę ostrej papryki, pół łyżeczki wędzonej papryki, jedną łyżeczkę majeranku, jedną łyżeczkę ziół prowansalskich, pięć liści laurowych, cztery ziarenka ziela angielskiego, dziesięć ziarenek pieprzu, siedem ziemniaków, cztery marchewki, szczyptę pieprzu oraz szczyptę soli. Wszystkie składniki kroimy w kostkę. W dużym garnku rozgrzewamy oliwę i dodajemy cebulę. Podsmażamy ją na dużym ogniu przez krótką chwilę. Następnie dodajemy kiełbasę i resztę przypraw. Zmniejszamy ogień i wszystko dusimy pod przykryciem, co jakiś czas mieszając, aż cebula będzie praktycznie cała rozgotowana. Ziemniaki i marchewkę gotujemy w osolonej wodzie, następnie ją odcedzamy, po czym dodajemy do garnka z cebulą i kiełbasą. Wszystko dokładnie ze sobą mieszamy i doprawiamy świeżo zmielonym pieprzem. Duszonka idealnie smakuje podana ze świeżym pieczywem, ogórkami kiszonymi i konserwowymi, jak i ze szklanką kefiru. Życzę smacznego, zachęcam do wykorzystania przepisu, pozdrawiam i życzę miłego wieczoru. Marzena Kowalska.